Witajcie, kochani. Dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie w ten przedświąteczny czas. Zwykle o tej porze roku gościliśmy Was u nas w Centrum Kultury na warsztatach bożonarodzeniowych. Niestety w tym roku sytuacja pandemiczna nam na to nie pozwala, aby zaprosić Was do siebie, więc niejako wpraszamy się do Waszych domów z takim krótkim filmikiem instruktażowym, w którym pokażemy Wam, jak domowym sposobem zrobić piękny stroik bożonarodzeniowy. Będą do tego potrzebne materiały, takie jak tu Państwo widzicie. Część dostaniecie od nas. Zapraszam po odbiór takich materiałów do nas, do Centrum Kultury. Dostaniecie od nas w pakiecie taki ładny pojemniczek. Dostaniecie Państwo zestaw artykułów dekoracyjnych, piękną świeczuszkę i dostaniecie także gąbkę. Tą gąbkę trzeba będzie namoczyć i to moczyć ją przez parę godzin, żeby ona była, nie miała suchych partii, tylko była cała pięknie zamoczona. Oprócz tego, co dostaniecie od nas, będą Wam potrzebne takie artykuły, które będziecie mogli pozyskać z własnych ogrodów albo z lasu. Zachęcam Państwa właśnie do eksplorowania lasów państwowych, podziwiania pięknych widoków, a oprócz tego pozyskiwania materiału do stroika. Ja pozyskałam sobie gałązki świerkowe, gałązki sosnowe, a oprócz tego z własnego ogrodu różne gałązki zimozielonych roślinek. I z tych gałązek, z tego co dostaniecie od nas, będziemy dzisiaj wykonywać wspólnie stroik bożonarodzeniowy. Kochani, mamy już przygotowaną gąbeczkę, którą zamoczyliśmy bardzo dokładnie i włożyliśmy do naszej e, doniczki. Teraz będziemy do, e, przygotowywać taki schemat naszego stroika, czyli to takie, powiedzmy, mury naszego stroika. Później je dodatkowo ozdobimy tymi pięknymi ozdobami, które mam tu przygotowane. Nasze naczynko jest podłużne, więc kształt naszego stroika także będzie podłużny, dlatego kilka dłuższych gałązek proponuję wbić po bokach naczynka. Musimy sobie końcóweczki pozbawić listowia, żeby nam nie przeszkadzały, żeby się ładnie wbiły, żeby długo nam się ten stroik utrzymał.
Udało mi się pozyskać takie piękne gałązki razem z szyszeczkami. I te gałązki też chciałabym wykorzystać do naszego stroika. Przycinamy je troszeczkę pod kątem, bo w ten sposób nam lepiej wejdą do stroika. Proszę popatrzeć z jednej strony i z drugiej strony, tak żeby ładnie się nam to prezentowało. Rozłożymy szyszeczki, one pięknie pachną, szkoda, że Państwo tego nie czujecie, ale y, zapach tutaj jest iście świąteczny. Oprócz gałązek świerkowych wykorzystamy także gałązki sosnowe, które przycinamy troszeczkę krócej, żeby nam pięknie wypełniły te miejsca, w których nie mamy gałązek świerkowych. I teraz wypełniamy przestrzenie pomiędzy tymi długimi gałązkami jałowca i świerka. Wypełniamy naszą sosenką. Możemy ją w różny sposób układać, tak żeby nieco nam się zwieszała, wtedy stroik będzie bardziej fantazyjny. Trzeba tylko uważać na to, że jak już raz wbijemy w gąbkę gałązkę, to nie wyciągamy jej później, bo stroik nie będzie stabilny. Tak wygląda stroik bez ozdób. Teraz będziemy go ozdabiać. Tu nam jeszcze została piękna gałązka z szyszeczkami. Szkoda jej nie wykorzystać, bo nada bardzo ciekawego uroku i przy okazji świątecznego aromatu naszemu stroikowi. Tak wygląda, proszę Państwa, schemat. Za chwilkę uprzątnę sobie troszkę stanowisko pracy, żeby Państwu pokazać, jak ten stroik udekorować. Tak przygotowany stroik musimy teraz ozdobić przy pomocy świeczuszki, którą wciskamy pomiędzy gałązki. Ja akurat mam tutaj srebrną świecę, ale Państwo będziecie mieć do wyboru złote, srebrne i czerwone. Mam takie maleńkie jabłuszka, które znalazłam w swoim sadzie. One też się nadadzą do tego stroika, ponieważ pięknie pachną.
Wbijamy do niego, do każdego jabłuszka, patyczek do szaszłyka i z tym patyczkiem wbijamy gotowe jabłuszko do naszego stroika. Ja jestem zwolenniczką naturalnych ozdób, więc nazbierałam sobie tutaj, proszę Państwa, gałązki z owocami dzikiej róży. One bardzo ładnie prezentują się pośród zieleni gałązek, także je wbijamy tu pomiędzy nasze gałązki. Niektóre głębiej, inne troszkę płycej, tak żeby nam się ten stroik zrobił bardziej przestrzenny. Mamy także bombeczki. Te bombeczki są na drucikach, więc nie musimy ich kleić. Specjalnie w ten sposób zamówiliśmy w tym roku, żeby, żebyście Państwo mieli mniej kłopotów, nie posiadając pistoletu do kleju. Takie bombeczki owijamy drucik dookoła gałązek. Drucik jest zielony, więc go w ogóle nie widać. I kierujemy bombeczki w górę, tak aby nam ładnie udekorowały nasz stroik. Mamy także różne brokatowe gałązki. One też się przydadzą, rozświetlą nam nasz stroiczek. Mamy brokatowe kuleczki, które też ładnie się prezentują na takich świątecznych dekoracjach. Są białe, srebrne, więc do woli możecie Państwo pofantazjować przy zdobieniu naszego stroiczka. W zależności.
Mamy także takie ładne czerwone jabłuszka miniaturowe. Też je możemy gdzieniegdzie wpleść. Ładnie błyszczą. Na wigilijnym stole na pewno będą stanowić niebanalną dekorację. Ja nie jestem zwolenniczką symetrii przy takich ozdobach, więc rozmieszczam je w sposób trochę chaotyczny może, ale będzie to miało na pewno swój urok. I mamy kolejny. Myślę, że lepszy jest niedosyt przy takich ozdobach niż przesyt, więc nie będę już więcej dodawać jakichś błyszczących, dziwnych elementów. Ewentualnie możemy wpleść jeszcze kilka gałązek. Wykorzystam do tego, bo mam je na krótkich nóżkach, więc aby ładnie się prezentowały, wykorzystam do tego drucik florystyczny. Taki drucik owijamy dookoła gałązki. Są bardzo giętkie te gałązki, więc nie jest to łatwe zadanie, ale wierzę, że się Państwu to uda. I wciskamy je pomiędzy nasze ozdoby. Widzę, że świeczka jest nieco niestabilna, ale będziemy mieć na to sposób. Pokażę Państwu bardzo sprytny patent, którego nie będzie widać, a który z pewnością pozwoli nam ustabilizować świeczkę na naszym stroiku. Będzie nam do tego potrzebny patyczek do szaszłyków, wspomniana świeczka i drucik florystyczny. Owijamy świeczkę z patyczkiem, żeby nieco ustabilizować z drugiej strony. Dodamy drugi patyczek, ale musimy sobie go przyciąć na odpowiednią długość. Można to też zrobić przy pomocy taśmy izolacyjnej albo zwykłej taśmy klejącej. Nakładamy patyczek z drugiej strony. Owiniemy drucikiem mocno, tak aby nam się to Nie rozeszło. Może nie wygląda ładnie, ale tego nie będzie w ogóle widać, ponieważ wciśniemy to tak głęboko w stroik, że patyczki nie będą w ogóle widoczne, a świeczka będzie ustabilizowana i nie będzie się nam bujać i na pewno nam się nie przewróci na wigilijnym stole. I zostały nam takie ozdoby, które możemy dodać przy użyciu kleju na gorąco. I na koniec ostatnie szlify. Ja tu mam przygotowane kilka gałązek brzozowych i kilka wierzbowych. Myślę, że warto do takiej kompozycji kilka takich zwieszających się gałązek dodać, ponieważ trochę nam ożywią ten nasz stroiczek. Jeśli Państwo lubicie sztuczny śnieg, to takie gałązki można spryskać sobie jeszcze dodatkowo właśnie sztucznym śniegiem albo brokatem. Ja akurat nie jestem zwolenniczką takich ozdób, więc mój stroiczek będzie bardziej naturalny. Tę gałązkę musimy nieco przyciąć i wciśniemy ją tutaj pomiędzy poprzednie gałązki, układając tak, żeby nam nie zdominowała kompozycji. Mamy kilka jeszcze gałązek wierzby mandżurskiej, też gdzieniegdzie możemy je utknąć pomiędzy gałązkami świerka i sosny. Na pewno wtedy stroik nabierze trochę charakteru. Na koniec warto taki stroiczek obsypać sobie sztucznym śnieżkiem. W ten sposób wprowadzamy radosny, przedświąteczny nastrój do naszych domów. Życzę Państwu zdrowych, wesołych świąt. Dziękuję.